O, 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 kurwo, dawaj! No chodź, kurwo! Chodź, jebana szmato! Kurwa ci jebnę teraz, patrz, kurwa! Pyk, kurwa! Krucyfiks, ty, kurwa!
Casedrop kropka e u. Wielki festiwal promocji. Wybrane skrzynie przecenione o pięćdziesiąt procent. Tylko do dwunastego października. Nie możesz tego przegapić. Sprawdź na casedrop kropka e u.
Nice.
Jeden leży.
Drabina, wcelowane, z plecy. Drabina, drabina.
Draba, draba i drewno.
L K, W P i mała.
Ja pierdolę!
Wjechał w górę.
Co tu się...
Ej, co ty zrobiłeś, kurwa?
Ja zaskoczyłem, on wjechał, ty.
Nie no. Olof, dwóch L K.
E, A W P L K. Kurwa, przecież.
Od noga może wychodzić Tomek. Jestem odcięty, Tomku.
Spoko, widzę, widzę, widzę.
Jest jeden, krótko. Trochę będzie wywidał go.
Dobra.
Ej! Co?
Plantuję, palę małą. Ale to sobie zajmij małą.
To ma cztery H P.
No, no.
Ja dopalę eskę zaraz.
Draba. Nie ma H P. Ja nie wierzę w takie coś.
Nice, Pago.
A, Pago.
O kurde, Pago, super robota.
Dziękuję. Starałem się. Co?
Co to?
Co ty od...
Co ty, kurwa?
Ej, bo ja chciałem poprawić teraz dobrze Tero. Tak, zatem jazda.
Dobra, Saju właśnie kurwa się wyjebał na krześle, nie?
Dobra, idźcie pod B, idźcie.
Zawał dostał.
I okno.
To standard.
Mhm.
Gala.
No skurwa! To jest jakiś nienormalny!
Nie, ty strzelać nie umiesz.
Pyrkasz.
Zamknij łeb, kurwa, Manelu.
Jeszcze jeden prawo. Prawo res.
Plecy rampa, nikt nie patrzy, do kurwy nędzy! A W P.
A W P tam jest, bejtowałem ci.
Palił.
Patrz koło.
Ej, to jest hit!
Sprawdził?
Prefire mi dał. Na głowę. Helen White. Gada z radia, będą dymy, kurwa, będą dymy. Helen, what is your problem? Jaki masz problem? Are you angry? Jesteś zła? Helen. Ło! Powiedziała, na, czy jesteś angry? Powiedziała je. No to dawaj, kurwo. Come on. Fight me. If you angry. U, jeszcze jeden B, jeszcze jeden B. Dostał, dostał, dostał skana jeszcze jeden.
Jak chcemy B przyspieszyć?
To jest chyba.
Dawaj, ja bym B przyspieszył. O!
Leży drugi B!
O!
O kurwa. Tamuś.
Cześć, cześć!
Patrz.
Ej, gdzie macie tę wideokamerę? Gdzie macie wideokamerę?
Yy, tutaj.
Ja sprawdzę, czy nie ma ghost orbów.
Ej, ona mi, ona mi odpowiada normalnie, tej,
Połóż tam.
Co to jest Ghost Orb?
ona jest gitem.
Przesuń się.
A! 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 A!
Okusiłem jak taki debil.
Za daleko?
Dwóch przed Elką. Ta, na daleko, dwóch przed Elką, na daleko.
Mogę sobie tu tego?
Ta, ta, ta. Spokojnie tu sobie podchodź.
A trzyma to, nie?
Trzyma na pewno.
Szósty.
Eee,
Ta gra jest niedojebana. Rzucali granaty na A.
No kurwa, no miałeś celownik na głowie, no.
Rzucają granaty na A.
Kuchnia, kuchnia W P, nie zdążyłem.
Ty komuku.
A ty skoczyłeś?
Widział mnie?
Tak.
No pewnie, kurwa.
Nie pierdol.
O kurwa, ja nie zdążyłem uciec.
Oj. Nie mogłem z koła go jebać.
A gość...
Paweł chyba poszedł. Zjeść coś, bo ma posiłek co godzinę. A nie, on gra w FIFA, to tutaj pewnie słyszy. Paweł, jak mnie słyszysz, to zrób tak brewkami do góry.
<laughs>
O, <laughs> dobra. Paweł, jak nie grasz z nami w horror, to liźnij językiem nos. <laughs> Dobrze, w chuj to zrobił. <laughs> I wyjebał sobie bramkę, stracił.
Kurwa, no.
Się wkurwił.
Dobrze. Łapki w górę, łapki w górę. Teraz się mecz zaczyna. A, spierdalać.
Ale nie, nie mogę. Nie mogę, szósty level. Macie jej fotę, czy nie?
Ej, a czemu Mateuszowi przerywacie?
A, Mateusz, proszę kontynuuj.
Bo są amebami jebanymi, idę sikać.
Zesraj się po przy okazji, bo nie zdążysz.
Zesraj się, ty dupo.
Cisza!
<laughs>
Kurwa, cicho bądź.
Drabę.
Pago jeden chyba, dwa.
Trzymam.
Dobra.
Nie widzę go.
Ja idę na gniazdo.
Dobra.
Uwaga, sandwich.
Co?
To jest.
E, no nie mogę.
Spokój się, spokój się, Piotrek.
Nie wiem, z czego się śmieję.
Rozmawiamy to bardzo.